Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Red Dead Redemption dwa. Słuchajcie, kontynuujemy naszą przygodę. No i słuchajcie, ostatnio uwolniliśmy w końcu tego biednego chłopczyka, który został porwany. No i, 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 a, i pomogliśmy jednej z dziewczyn u nas w obozie, która została uprowadzona. Tak więc... A, i jeszcze ważna rzecz, słuchajcie, mamy nowego konia. Tak, proszę bardzo. Taki ładny dalmatyńczyk.
Come on, girl.
Co ja musiałbym go nakarmić. A ostatnio żeśmy się zabawili tutaj z bandytami w okolicach tego zniszczonego kościoła.
You're all right, girl.
I żeśmy ich tutaj wytępili.
Not bad, girl.
Tego konia trzeba będzie często czyścić, bo coś czuję, że on nie będzie... Znaczy będzie się dosyć mocno brudził. Słuchajcie, teraz jedziemy sobie załatwić sprawę z kolejnym, jednym z dłużników, e, pana Straussa. Tak więc mam nadzieję, że będzie nieźle. Że sprawa się nam tutaj nie skomplikuje jakoś. Chociaż wiecie, no nigdy nic nie wiadomo w tej grze. Czy to jakaś grzywna na mnie ciąży? Nie. Ktoś tu pomocy potrzebuje.
Please.
Easy.
My leg, it hurts so bad.
Noga?
What happened, ma'am?
My horse threw me, and I landed on my foot, and I heard a snap. My leg's all numb. Come on, please help me up. Hands up now!
Do it! I ain't gonna repeat myself.
Kurna. Gdzie oni są? Ach, i bądź tutaj kurna dobrym. Na tym dzikim zachodzie po prostu. Znowu prawie zginąłem. A ta pani chyba jeszcze żyje.
You're a damn savage!
Christ's sake. Hey! Ah! Next one goes in the back of the head.
Dokąd, kurna, uciekasz? Dobra, niczego mi nie powinni udowodnić. Ale to ja zostałem napadnięty, ludzie, no kurde. Mnie bardziej te Juki interesują, wie pan. Morgan Yuki. No, taki sam koń jak mój. Ten, na którym żeśmy jeździli do tej pory.
Stop. Make me kill you.
Come on, my fist still hurts the last idiot.
Don't make this difficult.
I'll
Oh. Uh, you're done.
A co ja mówiłem? No po co, po coś we mnie zaczął celować, no. Ale rzeźnia się tu kurde zrobiła.
Okay, girl.
No kurde, nie będzie mi tu koleś groził, no. Na serio. No. Oż ty. Ludzie. Czasami mam wrażenie, że ten świat chce mnie tutaj po prostu zamordować. Załamałem się. Po prostu się wziąłem, załamałem, no. Jak tu żyć? Jak tu żyć, moi drodzy, no? Najpierw cię chcą okraść, potem cię chce kot zeżreć. No po prostu się można pociąć. Wezwij mi tego konia, błagam. Co to, co ja tu... Czekajcie, bo coś dziwnego mam tutaj w tym plecaku moim. Co to jest? Słodycze. A, słodycze po prostu.
Been too long, girl.
Dobra, jedziemy załatwić tą robotę od, od Straussa, bo ja się po prostu zaraz tutaj oszaleję. Zaczynam się martwić o mój stan psychiczny, naprawdę.
Oh.
Tu coś jest. Dobra, prrrr.
Hold up.
Czyli jaki ten koń jest szybki.
Yeah.
Ktoś tu jest? Tu jest typek.
Hey! You better have a damn good reason for being on my property, mister.
You remember that loan you took, Mister Davison? Well, time's long since up. I'm here to collect.
Oh, I should have known. You goddamn bludgeon men are all the same. Sure, sure, I got your money. Every stinking cent. It's in the house. Hell, I'll even offer you a drink. We can toast to never laying eyes on each other again. I got a powerful thirst on me right now. How about you? Well, you gotta be stinking drunk already to do this kind of work.
Uh, I like doing it sober.
If you take my money, surely you take a drink off me as well. That would be the mannerly thing to do.
Let's us handle the money first. Worry about manners later, okay?
Dawaj hajs.
I could be fishing.
You were catching flies, you weren't catching fish. Now come on. Let's get us that debt.
This is as fast as I can go.
Come soon, Paul.
Someone's here, boy.
Paul, wait, what's going on?
Don't just stand there. Go fix us a drink.
Another one, Paul?
Don't give me no talk, boy. Just do it. I'll look down here for our savings.
Savings? Under the sink?
Pod zlewem?
Best place for 'em. Hmm. Now where's them drinks, boy?
Drink's ready. It's right there, mister.
It's our life savings. Come and take what you owe.
No weź, weź te pudełko.
Come take it. It's right here.
No puste. O ty, o ty.
I'll cut your damn head.
Sukinsyn. Nie trać brody. Kawa mielona, niech będzie. Co to za fiolety tu są? Dżin. Ciastka. Gdzie ten synalek tak swoją drogą? Dubeltówkę. Dubeltówkę już mam.
Hmm, tu jest jakaś szafka. Jeszcze szuflady. Fajnie, że to wszystko można otworzyć, tylko szkoda, że tak mało rzeczy się tutaj znajduje. Co to za pudełko tu jest? Chyba nic z nim nie mogę zrobić. Dubeltówkę. No cóż, trzeba przeszukać całe to mieszkanie, nie ma innej opcji.
Shit!
Hmm.
Son, I ain't leaving till I'm paid. And while I'm here, your situation's real precarious.
There's cash in my footlocker. I've been keeping it away from him.
Now, that was easy, wasn't it?
No, koleżko. No, karty kolekcjonerskie, patrzcie to. Biorę. Może się przydać. Znaczy wiecie, no jakby, jakby ktoś to zbierał, to... Oczywiście mam zamiar teraz ci przeszu- opędzlować całe to mieszkanko, mój kolego. Nie myśl sobie, że możesz sobie tak po prostu podnosić rękę na mnie. A ja nic z tym nie zrobię. Wszystko mu przeszukam. Wiem, że tutaj to w tym kufrze jest. Tonik. Dawaj kasę.
I think I know the sum. And that should cover it.
Ain't you the good son? You should be proud of yourself.
No, mały stolik. Chodź tu, mały stoliku. Hmm, amunicja do pistoletu, patrzcie nawet. To jest jakiś list. Drogi Nacie. Nej, Nejcie powinno być. Dobra, ble, ble, ble. No, możecie sobie to poczytać. Mnie to mało trochę interesuje.
Uuu, co my tu mamy? Dobra, spadajmy stąd. Wystarczy. A chciałem być kurna miły, no. Po raz kolejny gra mi udowadnia, że nie warto być miłym.
All right, girl.
Tutaj bym chciał mieć zawsze na podorędziu mój sprzęt do robienia dziur w ludziach. Naprawdę ta strzelba to jest piękna rzecz.
Yeah. Easy. Whoa.
Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Eee, moi drodzy, myślę, że pojedziemy sobie tutaj. No, bo to jakieś zadania były też przy okazji, tak więc na razie obieramy kurs na Rhodes.
Yep.
Na Rhodes, czy jak to się tam cholera czyta.
Yeah.
Coś tam znowu próbowało nas zeżreć, tak więc
Now, come on.
nic miłego. Znowu coś nas poluje, kurde. Ci tu mają plantację. Tak jest. To ciemno się coś zrobi. Tu sobie zaświećmy.
Yeah.
Muszę przyznać, super jest ten koń. Nie ma raczej dobrego przyspieszenia, ale jak się już rozpędzi, to naprawdę jest przyjemny. No, a znowu jesteśmy w Rhodes. Nie wiem, czy to dobrze. Może się zajmiemy teraz tutaj tymi zleceniami.
Tu są jakieś listy gończe.
I don't think you got any idea about the
Anybody need a ride?
To jakiś koleś ma jakiś problem.
land you walking, do you? What us raiders gave for it.
Odd looking accoutrement you're wearing there.
I seen folk like you before, always the first to run screaming.
I ain't here to cause trouble.
I killed a lot of folk to keep this town free. Happy to add you to the list.
I seen tougher schoolboys.
You can hightail now.
Come on then, tough guy.
Podjućmy go jeszcze.
All right, you are done.
Yep.
O ty gno...
Take a big last breath, boy.
You ain't much.
Kurde.
Well, Raiders, now I'm sore.
Jezus, mój kot tutaj szaleje. Jezus, jaka walka z typem. Ten kozika wyciągnął. Ja go jeszcze ograbię. Nie, po prostu kolega zmęczony, wie pan, no po całym dniu pracy, no wiadomo, można być zmęczonym, nie? Niekoniecznie wcale ktoś go mu mordę obił, no. Ale mnie kurde pociął, cholera. Listy gończe, zobaczmy, co my tu mamy.
You looking at that poster?
Eee, poczytaj, co my tu mamy.
They're an ugly old thing, aren't they?
Poszukiwany dwadzieścia pięć dolców nagrody. Mark Johnson. Poszukiwany za napad na dyliżans i pociągi. Mm, od wielu lat unika schwytania. Wciąż przebywa na wolności. Zróbmy to. Zróbmy to, moi drodzy. Ehm, odłóż, odwróć. Może odłóż.
I happen to know that feller is farming the swamp. Or trying to, up by Swiftwater Strand.
Gdzie jest mój patatajec? Tu jest mój patatajec. O, mój syn się obudził, moi drodzy. Yy, dobra, gdzie on jest? Tutaj jest. Jedziemy tam. Jedziemy go schwytać.
Jezus, jak tu ciemno. Dobra.
Yeah.
Gdzie ten kmiot jest? Czemu on mi cały czas, kurde, przełącza mi tą broń? Mnie to tak denerwuje, że to muszę za każdym razem od nowa ustawiać. Gdzie on jest?
Yeah.
Czy ktoś mi powie to? Gdzie ten cholernik jest? Gdzieś tu.
Slow up now.
Dobra, pójdę się rozejrzeć. Coś czuję, że to tu.
We ain't going till you get this right.
I can't, Daddy, please.
Let him in. He's been trying for hours.
He ain't no kind of man till he can get on a horse.
Gdzieś tu jesteś.
I, I can't do...
<gasps> They're here for your bounty. <gasps> Oh, come to Mama, boy.
Dobry.
Don't shoot. I'm unarmed. We knew you was coming. I got something to ask. I'm a changed man, okay? Let me say my farewells. I'll come away peaceable. It's just a boy.
Dobra, damy mu spokój.
Make it quick.
You're a forgiven man.
Spadaj stąd.
Boy, boy, come here. Listen.
Chociaż nie, on chyba się tylko pożegnać z...
Exactly as I say. You hear?
Don't, don't leave us.
I ain't gonna fight you in front of my family, okay? Take me away or let me loose.
Bastard.
Chodź, idziemy.
Don't look away, boy. You remember this moment. You're the man now. Be a man, boy.
Dobra.
Now, I'm just gonna check your pockets. You're coming with me.
I love you, Daddy.
Oj tam, oj tam, miałeś okazję się pożegnać z rodziną.
Enough with that.
Już nie przesadzaj.
Just remember what I said, boy.
Ja myślałem, że go będzie chciał puścić. A jednak nie. O, jak mi przykro.
A, załaduj go.
This could get bumpy. Let's go, girl.
Ruszamy. Nie wiem, co on powiedział swojemu synowi, ale...
Johnson. Johnson! What? Just, you're real quiet back there. Most captured men, they beg or they cry or they rail against fate. That son of a bitch! Come back, you little snake! Oh, no, you don't. Damn you. Yeah.
No, szybko za nim.
This ain't happening. Okay, now.
Oh, Lord!
Chodź, przejedziemy się kawałek. Co, fajnie jest? Nie ma uciekania, nie lubimy, jak ktoś ucieka. A mogło być miło. Ale nie. Do Rhodes daleka droga, kolego. Sobie ustawmy, żebyśmy mieli wiedzieli, jak jechać. Chyba do Rhodes go prowadzę, nie? Przynajmniej tak myślę. Ciekawe, czy przeżyje. Chodź, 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 jeszcze żeśmy nie skończyli z tobą. Cwaniaku. Tak. Co, masz dosyć? Bo ja mam czas, ja tak mogę pojechać długo. Jeszcze przez pięć minut mogę cię tak ciągnąć.
Lord have mercy. Come on, move already.
Aj, żeby cię ten wóz nie rozjechał.
You cocksucker!
Hehehe. Dobra. Myślę, że ci wystarczy.
Look what we got here.
Don't you...
A ty dokąd?
Don't you... No, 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 no!
I'll do these tighter this time. How's that?
Dobra, dość pastwienia się nad nim.
Now what was the point in all that?
Chodź tu, koleś.
Could have got your neck broke. Premature.
Dobra, moi drodzy, zaraz będziemy kończyć.
This is Rhodes.
Tylko go dostarczę.
You're almost shot him.
I'm ready. I hope they make it quick.
Co za cholernik, no. Ja mu dam uciekać. Tylko kto tu jest teraz szeryfem? Pamiętacie, jak żeśmy tutaj rozróbę zrobili?
Found this feller on a small holding.
O, nowego szeryfa mają.
Name's Mark Johnson.
You can only run so long, son. There's your cell. You're lucky it's not a grave.
I was out in the bayou. Wasn't hurting no one.
Your past catches up with you.
Co za cholernik, no. Dobrze, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy. Czas powolutku kończyć.
That's the price of
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że się wam dzisiaj podobało. Dzięki za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje.
I didn't take it, someone else would have.
No i słuchajcie, trzymajcie się. A jeszcze moja nagroda. Bym, za, bym zapomniał.
Don't tell yourself that, bounty hunter.
Bardzo miło, dwadzieścia pięć dolarów. Całkiem przyjemna.
You ain't whiter than white. I hope you're past.
Więc słuchajcie, jak już mówiłem, dzięki, dzięki, że jesteście. Słuchajcie, trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.